Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, jak ułożą się dla Was karty i co z nich wyniknie na przyszłość. Ja jak zwykle dziękuję Wam za przepiękne komentarze, za lajki tutaj, za subskrypcję kanału, no i za to, że po prostu jesteście. A jak tutaj to będzie wyglądało, już patrzymy. Czyli co spotka singli, tak? Koło fortuny. Co spotka osoby zajęte? Król buław. Co jeśli szukamy pracy? Królowa pucharów. Czy to dobry moment, tak? To królowa pucharów. Mamy pracę, mamy tutaj aspekt oczywiście dziewiątki mieczy, a więc to będzie się działo w tym przypadku. Co w finansach? Giermek buław. Czy dobry moment jest to na gry losowe? Dziewięć buław. Aspekt seniorów. Ogólnie siedem mieczy. Zdróweczko, król denarowy. Ostrzeżenia na ten tydzień to władczyni i jak powinnam decyzję powinienem podejmować, czym się kierować, rycerz mieczy. I patrzymy, e, single, koło fortuny, co spotka. A więc zmienność losu, kapryśność losu, e, niepewność. E, jest to najlepsza karta w przypadku, kiedy naprawdę się nie powodzi i ona rzeczywiście pomaga w zmianie, zmianie statusu, spotkania kogoś naprawdę konkretnego. Natomiast jeśli tam mieliśmy powodzenie, ale nie bardzo korzystaliśmy, prawda, jakoś tam nie, nie, nie robiliśmy w tym kierunku też zbyt wiele, no to tutaj może nas spotkać po prostu tendencja spadkowa. Mamy kogoś, to spotka nas energia męska, która zadecyduje o kształcie relacji i król buław to dynamiczna a kwestia męskiej energii, która właśnie będzie działać. No i jedni mogą działać dla dobra relacji, inni wręcz przeciwnie, albo możemy odczuć w relacji wpływ jakiegoś silnego mężczyzny. E, czy to dobry czas, by szukać pracy? Tak, królowa pucharów mówi nam o pomocy jakiejś ciepłej osoby lub taka osoba nas przyjmie do pracy. Co w pracy, którą mamy? Mamy dziewiątkę mieczy, a więc będziemy się czegoś panicznie bać. Karta lęków, często czarnowictwa i nieuzasadnionego cierpienia, którego sobie sami zadajemy, bo ciągle myślimy o czymś, czegoś się boimy. Co w finansach? Giermek buław, być może będziemy rozpoczynać coś od początku lub się czegoś uczyć odnośnie kwestii finansów. Także na finanse pozytywny wpływ mogą mieć osoby młode czy młodsze. Czy powinnam, powinienem grać w totolotka? Dziewięć buław? Nie.
Ograniczenia, blokady. Seniorzy mają siódemeczkę mieczy. Spotka Was w tym czasie dużo rozmów. Ktoś, nas, ktoś Was może oczarować swoją prezencją, słowem, wyglądem. Natomiast nie dajcie się omamić. Może być to osoba bliska, ale też obca. Uważajcie. Uważajcie też, żebyście czegoś nie zgubili, czy żeby Wam czegoś nie ukradli niestety. Zdrowie. Król denarów to wizyta lekarska e, u kogoś, komu się płaci, prywatna wizyta, prywatne zabiegi, prywatne aspekty, tak, no bo opłata, ale inwestycja, która się opłaci, tak, czyli zapłata za wizytę u kogoś, kto nam pomoże. E, zwróćmy uwagę na kwestie gastryczne, przemianę materii i być może czeka nas zmiana diety albo zmiana leków. E, dalej, ostrzeżenia. Władczyni przed silną kobietą lub przed nadużywaniem władzy. E, z kolei aspekt tutaj związany z tym, jak podejmować decyzje, rycerz mieczy szybko, ale błyskotliwie, e, choć nie wdawajmy się w konflikty, żeby, żeby nasza decyzja nie wzbudziła czyjejś agresji. To jest też dosyć ciekawe i może być no, wyzwaniem dla Waszej przyszłości. Wierzę, że Wam się uda. Jakby co, piszcie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. No i przechodzimy dalej do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na aspekty, które zawsze Was tutaj interesują i czego możecie się konkretnie spodziewać. Już patrzymy. Co spotka konkretnie singli? Rydwan. Co spotka osobę zajęte? Pustelnik, czyli ósemka pucharowa. Czy to dobry moment, aby szukać pracy? Słońce. Co jeśli mamy pracę, tak? Pięć denarów. Co w finansach? Król mieczy. Czy to dobry moment na gry losowe? Dziewięć buław. Seniorzy, karta ogólna to giermek mieczy. Aspekt tutaj ostrzeżenia to będzie pięć pucharów, zdrowie dwójeczka buław i jak powinnam, powinienem podejmować decyzję wisielec. I już patrzymy. Rydwan jest dla singli, czyli single tutaj, co singli spotka, tak? Dużo ruchu, komunikacji, poznawania ludzi w podróży, z zagranicą, z daleka. No i czeka Was zmiana w sferze emocji gwałtowna, która spowoduje duży rozruch. To Was spotka. Jeśli mamy kogoś, mamy ósemkę pucharową, No, jest to karta izolacyjna, może być w skrajnym przypadku dla Was taką informacją, że może stać się coś, co Was rozdzieli, ale niekoniecznie może być też po prostu osamotnienie w relacji lub chęć spędzania tego czasu tylko we dwoje, bez uczestnictwa na przykład rodziny, co, co jest akurat przyjemnym czasem no, aspektem. Co jeśli chcemy szukać pracy i czy to jest dobry moment? Tak, słońce odpowiada nam w pełni, że tak, czeka nas sukces, powodzenie. Jeśli mamy pracę, z kolei mamy piątkę denarów, tutaj mamy stratę, strata czasu, strata godzin, strata obowiązków, utrata czegoś, tak, ale też i od, odrobienie strat poprzez pewne aspekty, a więc no, początkowy aspekt jest straty, ale też i zysk dzięki temu, że na przykład odnajdujemy coś, kogoś w pobliżu i wykorzystujemy to jako dobrą kartę. Finanse. Król mieczy, czyli tutaj, jak to się mówi, jeśli chodzi o energię finansową, spotkanie z urzędnikiem, prawnikiem. E, uważajmy w ogóle na prawo, na to, by tutaj te finanse no, były uczciwe, tak, mimo wszystko. Jest to karta surowości, jakiejś surowej oceny i nieprzyjemności, jeśli chodzi o finanse. Natomiast to tolotek też jest na nie. Dziewięć buław. Nie gramy przy tej karcie, bo ona wróży po prostu ograniczenia, blokady. Seniorzy mają giermka mieczy, jakaś kobieta, osoba o jasnych włosach popsuje wam nerwy. Będziecie też podejrzliwi, chaotyczni, możecie też być oszukani przez kogoś lub wprowadzeni w błąd. Natomiast z dobrych rzeczy jest to bardzo dobry czas na przykład na naukę i spędzanie czasu z młodymi osobami. Ostrzeżenie. Pięć pucharków. E, karta ostrzega nam przed tym, żebyśmy uważali na poczucie własnej winy, nie wracali do przeszłości i nie żyli tym, że coś się nam nie udało, bo tutaj jakby naprawa pewnych kwestii jest możliwa, no ale to musi odbyć się w naszych sercach i to my musimy powstać z kolan, by zadziałać. Zdrowie. Dwójeczka buław. E, karta dwóch możliwości, dwóch ścieżek, dwóch e, na przykład aspektów związanych z leczeniem, e, dwóch lekarzy, dwóch opinii, e, też stany zapalne, kości, stawy mogą boleć, e, kolana, układ ruchu może trochę zawodzić, mogą się pojawić stany podgorączkowe lub czasowe osłabienia.
No i czym się kierować, tak? Wisielec. Wisielec jest generalnie specyficzną kartą, bo mówi, że jakby nie możemy pewnych rzeczy robić na siłę, tak? Jest to karta zastoju, więc jakby jeśli przewróci nam się świat do góry nogami, nie możemy działać standardowo i tak powinniśmy decyzje podejmować na zasadzie poczekamy, zobaczymy, tylko spokój nas może uratować. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia i przechodzimy dalej do osób spod znaku bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na aspekty, które zawsze tutaj dla Was rozwijam, omawiam i dziękuję oczywiście za to, że jesteście. Spójrzmy na te karty, jak one zadziałają teraz dla Was. Co spotka singli? osiem, przepraszam, sześć mieczy. Co osoby spotka zajęte? Cztery denary. Czy to dobry moment na poszukiwanie pracy? Król mieczy. Co jeśli mamy pracę? Wędrowiec. W finansach co nas spotka? Świat. Czy to dobry czas, aby grać w totolotka? Kapłanka. Co dla seniorów? Trzy miecze. Zdróweczko, as denarów. Ostrzeżenie, siedem buław. Jak powinniśmy podejmować decyzję? Sąd ostateczny. Bardzo ciekawe karty. I już patrzymy. Single, co ich spotka? Sześć mieczy. Oddalenie lub kontakty z kimś, kto jest bardzo daleko, podróż, ruch, ale no właśnie w jakimś sensie samotność. Choć może być ten kontakt, prawda, pisemny, tak, mailowy, telefoniczny, ale jednak w oddali. Tak więc tutaj to może być dominującym aspektem. Mamy kogoś, tak, to co nas spotka? Cztery denary. Takie relacje będą nieco ograniczone, ograniczone, zblokowane. E, oznaczać to może, że spotka nas blokada emocjonalna i chytrość ze strony ukochanej osoby. Coś może być ukryte, coś może być niepokazywane, nieokazywane. Takie skąpstwo emocjonalne, materialne, sytuacyjne. Czy to dobry moment, aby szukać w ogóle pracy? Król mieczy, specyficzna karta. Mówi teoretycznie, że tak, natomiast możemy spotkać na przykład pracodawców czy osoby, które no niby mogą coś oferować, ale tak się nie przykładać do tego, że trzeba tego pilnować.
Że, że to jest takie, że, że trzeba właśnie tych szczegółów, umów dopilnować, aby mieć to wszystko, tak? Że co z tego, że porozmawiacie, jak to może być takie na wodzie pisane. Na pewno nie na siłę przy Królu Mieczy, bo on tutaj jest złośnikiem i może jak będziemy agresywni, to on nas odpowiednio niestety ukarze lub odrzuci po prostu. Z kolei mamy pracę, tak? Tu mamy wędrowca, wędrowiec, energia e, lekkości, czyli ci, co mają pracę, będą w ruchu, mogą mieć podróż służbową, mogą mieć nowe obowiązki, nowe przygody, tak zwane nowe zlecenia. Przy Was młode osoby będą się realizować lub będziecie na przykład kogoś uczyć, młodego, nowo przyjętego. Jakie będą finanse? Świat, jakieś spełnienie, ale ten pieniądz może pochodzić z daleka lub e, dzięki osobie z oddali, z podróży. E, już patrzymy dalej. Czy to dobry czas na mm, totolotka, tak? Czy powinnam grać kapłanka? E, karta intuicji odpowiada na pytanie tak, jeśli czujesz, że to dobry moment, czujesz, że to twoje szczęśliwe liczby, że, no, no, że to jest ten czas, ale jeśli masz jakieś wątpliwości, no to nie, po prostu jest to na nie. Seniorzy jako kartę przeznaczenia w tym czasie mają trójeczkę mieczy, jakieś rozczarowanie, smutki, żale, ale też rozdrapywanie ran, wracanie do przeszłości i jakaś kobieta lub przez kobietę możecie poczuć się zdradzeni, oszukani lub rozdrażnieni. Też ciężkie rozmowy emocjonalne. E, zdróweczko, as denarowy, nowe inwestycje, być może spotkanie z nowym lekarzem, nowe badania, nowe ćwiczenia, nowy pakiet dietetyczny, nowa energia, w którą też trzeba włożyć finanse. Natomiast inwestycja się zwróci. Jest to też karta oczywiście ciąży, spraw gastrycznych, przemiany materii, jelit, ćwiczeń, które pomagają, ale nie są to bardzo intensywne ćwiczenia, może oznaczać na przykład fizykoterapię, rehabilitację, masaże. E, dalej, ostrzeżenia. Siedem buław mówi nam, że karta ostrzega przed naciskami innych osób, które będą coś chciały od nas i będą od nas coś wymuszały. To jest ostrzeżenie. E, z kolei jak powinniśmy postępować, e, jak podejmować decyzje, to sąd ostateczny, nie popełniając tych samych błędów z przeszłości, bowiem jest to niewskazane. I tego Wam życzę. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej.